Siema, z tej strony Gotham, a to jest kolejny materiał z gry Ikariam. W tym materiale chcę wam zaprezentować, co się zmieniło od ostatniego razu. Jak widzicie, tutaj jest pokazane okno walki. No, napadłem na miasto koło mnie, obok mnie. No tutaj nie musiałem się zbytnio wysilać, bo ten koleś miał tylko mur. No, razem z kolegą napadliśmy tutaj, dość dużo drewna zdobyłem. Więc tak. E, już tutaj, jeżeli chodzi o moje miasto, to weszło na wyższy poziom. Rozbudowywuję tu tawernę. No, po kolei wszystko będę rozbudowywał, tak? E, założyłem też kolonię. Tak, założyłem kolonię, e, w której no, założyłem ją tylko dla kamienia, tak? Bo kamień potem jakby... Kamień du dużo chodzi, tak? W sensie, nie, źle to <laughs> powiedziałem. Kamień jest drogi, tak? Marmur właściwie, marmur jest drogi i możemy potem handlować tym marmurem fajnie. E, więc tutaj zmieniam, zbieram sobie e, ratusz. E, no tutaj w mieście panuje korupcja, a to, no i mam zero przyrostu, dlatego że y, będę chciał rezydencję gubernatora tutaj oraz tawernę tutaj utworzyć, ale najpierw muszę stąd powysyłać tam troszkę drewna, tak? No jak się ma dużo kolonii, to właśnie trzeba dbać też o nie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Badania. No to będę badał teraz opcję kultury, aby wraz z moim kolegą tutaj e, utworzyć rozejm. Rozejm, czy tam e, jak to było? Pokój chyba, tak? Rozejm czy pokój, jak to się tam nazywało? E, więc sojusz, o właśnie, sojusz, sojusz, tutaj, sojusz. E, no więc to już niedługo. Aha, e, abordaże. Jak widzicie, spadłem z rankingu. Miałem dwadzieścia tysięcy abordaży. No ja głupi, no bo grałem wcześniej dużo w Ikariam, tak, ale e, jak teraz od nowa sobie gram, to właśnie wprowadzili e, tych piratów, to wszystko. No i ja głupi, zbierałem sobie dużo tych abordaży, zamiast przerabiać to na załogę. No to trzymałem to, no i w końcu ktoś mnie zaatakował. Ogólnie taki koleś nas wkurza, mnie i mojego kolegę, bo yy, ja zresztą wam pokażę.
Tworzy sobie wioski, kolonie na tej wyspie, na przykład tu, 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 gdziekolwiek. On jest, widać, że dużo złota miał, ponad milion i ogólnie, więc abordaże się przenoszą na kolonię inną, więc no mógł nas atakować spokojnie. Tego atakowałem właśnie, o. No, więc mógł nas spokojnie atakować. No i tak zostałem praktycznie z tyloma punktami abordażu. To też oczywiście będę rozbudowywał, ale jak widzicie, tyle tu potrzeba tego. No, w najbliższym czasie na pewno tego nie rozbuduję. E, co planuję zrobić? No, planuję zbadać właśnie tą ambasadę, dalej się rozwijać, właśnie nową kolonię założyć. E, będę chciał ją założyć prawdopodobnie tutaj. Tu jest kopalnia siarki, bo <clears throat> i tak wina nie potrzebuję, gdyż z codziennego bonusu do logowania mam wino. Więc tu gdzieś założyć tą kolejną kolonię, jednak będę musiał poczekać, gdyż bodajże trzeba rozbudować pałac na drugi poziom e, oraz no uzbierać tam te dziewięć tysięcy złota i ludzi ileś tam i drewna, nie? E, więc no ja już będę kończył. Nie wiem, czy coś jeszcze jest ciekawego dla was do pokazania. Ogólnie, jak mówiłem, dalej się będę rozwijał. Aha, właśnie, ambrozja. Mam trzydzieści ambrozji. Co planuję z tym zrobić? Na pewno na razie nie będę kupywał konta premium, bo to po prostu się na ten na ten czas nie opłaca mi. Lista budowy, widok budowniczego, podgląd wojsk. No, za bardzo mi się to na razie nie przyda, te konto premium. Może kiedyś. Nie wiem. Na razie ja na starym koncie miałem bodajże, no kiedyś to tak ze sto ambrozji, to tylko dwa razy chyba se konto premium tam aktywowałem.
E, nie ma ten. Można grać bez tego, tak? Nie ma tu najmniejszego problemu. No i jeszcze właśnie przypomniało mi się przed zakończeniem materiału. Tutaj już mam piąty poziom osady barbarzyńców. Już jest ich czterdziestu ośmiu. Ostatnio ich atakowałem. Powinno być tutaj w raportach wojennych. Tutaj to jest. Tutaj. Tyle surowców zgarnąłem. No i to by było na tyle już w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Wiem, że już tak mój kanał jakby jest mało aktywny i w ogóle nikt nie komentuje. Jednak jeżeli jesteś osobą, której spodobał się ten film lub y, która lub która chce zagrać w tą grę, chce parę porad dostać na początek, no to zapraszam do komentowania. Więc to by było na tyle. Cześć.